Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Nauczyła mnie poniesiona przeze mnie szkoda, oby mi dopomogła do większej ostrożności, a nie do głupoty. Bądź ostrożny, ktoś mi powiada, bądź ostrożny i to, co mówię, zachowaj dla siebie. I podczas gdy ja milczę, ufając, że zachowa tajemnicę, on nie potrafi zachować milczenia w sprawie, co do której prosił o dyskrecję, lecz zaraz zdradza mnie i siebie samego i odchodzi. Przed takimi gadułami, ludźmi nierozsądnymi broń mnie, Panie, żebym nie wpadł w ich ręce i sam nie popełniał podobnych rzeczy. Włóż w moje usta słowa prawdziwe i pewne, a język przebiegły niech będzie ode mnie daleko. Czego sam nie chcę cierpieć, obym przenigdy nie czynił. O jakie to dobro i jaki pokój nic o innych nie mówić. Nie wierzyć we wszystko bez różnicy i nie rozgłaszać wszystkiego naokoło. Nie każdemu odsłaniać swe serce. Ciebie prosić, żebyś zawsze w nie patrzył. Nie poddawać się każdemu podmuchowi wiatru, lecz pragnąć, by wszystko, co w nas jest i na zewnątrz, działo się zgodnie z postanowieniami Twej woli. O, jak bezpiecznie jest dla zachowania łaski niebieskiej nie uganiać się za tym, co ludziom się podoba, lecz skrzętnie zabiegać o to, co służy poprawie życia i pobudza do gorliwości. Jak wielu szkodę poniosło z powodu przedwczesnego rozgłaszania i wychwalania ich cnót. I przeciwnie, jak wielkim dobrem okazała się łaska spowita milczeniem w tym kruchym życiu, które całe jest bojowaniem i pełne pokus.